Potrącił pieszego, który przez przednią szybę wpadł mu do samochodu. Zamiast do szpitala zabrał go do garażu. Posłuchajcie tej historii do końca, bo jest nieprawdopodobna. Miejscowość Rzeczyca, Straż Graniczna znajduje na drodze ślady hamowania, but, telefon komórkowy i do tego wszystkiego krew. No i zaczynają sprawdzać, co tam się wydarzyło. I co się okazało? Czterech panów piło, ten starszy, 39-letni obraził się na resztę, więc poszedł z buta do domu, a wtedy 37-latek jedzie za nim. I nie wiemy, czy przez przypadek, czy specjalnie, ale ostatecznie wjechał w tego starszego, który przez przednią szybę wpadł mu do pojazdu. No i ten młodszy, jak patrzy, że kolega jest obok niego już w tym pojeździe nieprzytomny, to zamiast do szpitala pojechał z nim do garażu. Ten się obudził w tym garażu i stwierdził, że dobra, co tak będziemy sobie siedzieć, więc zaczęli pić alkohol wysokoprocentowy według funkcjonariuszy policji. I teraz najlepsze na koniec jest to, że ten potrącony mówi policjantom, że w sumie nic się nie stało i on w ogóle do nikogo nie ma pretensji.